Witamy na konferencji prasowej po meczu 29. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Jest z nami pan trener Czesław Michniewicz. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Przede wszystkim gratulacje za Mistrzostwo Polski dla pana zespołu, dla całego klubu od nas i poprosimy o ocenę dzisiejszego zremisowanego meczu.
Dziękuję. To był mecz niewykorzystanych szans w naszym wykonaniu. Stworzyliśmy sobie kilka doskonałych okazji do tego, żeby zdobyć nie tylko jedną bramkę, ale kilka bramek. Tak się niestety nie stało. Ten problem się powtarza już od dłuższego czasu. Wprawdzie nie było Luquinhasa, nie było Pekharta, ale to nas nie usprawiedliwia. Powinniśmy zdobywać więcej bramek, wykorzystując właśnie dobre akcje, bo te sytuacje, które dzisiaj mieliśmy, to były szkoda ich tym bardziej, bo były po ładnych, składnych akcjach. Mam tu na myśli sytuację Mladenowicza, Kostorza, jeszcze kilka innych. No tak się nie stało. Na pewno wracamy z wielkim niedosytem do Warszawy i od jutra już będziemy myśleć o kolejnym meczu, ostatnim meczu już u nas przed własną publicznością z Podbeskidziem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej po meczu Stal Mielec Legia Warszawa, bezbramkowy remis. Jest z nami pan trener Włodzimierz Gąsior. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
I poproszę o ocenę dzisiejszego spotkania.
Spodziewałem się takiego meczu, a nie innego. Bardzo wartościowa drużyna. Ja uważam, nie bez kozery Legia zdobyła Mistrzostwo Polski chyba na 4 kolejki przed końcem. Najlepsza drużyna w naszej lidze. Myśmy próbowali się odgryzać, ale to jest naprawdę dużo wartościowych zawodników jest i ja jestem zadowolony i z rezultatu, i z postawy drużyny. Robili wszystko, żeby grać na zero z tyłu. Oczywiście dopisało nam trochę szczęścia, bo Rafał Strączek wybronił setkę i Milatinowicz nie trafił w bramkę. Ale myśmy też mieli takie sytuacje, z których do przerwy szczególnie można było się pokusić o bramkę. Uważam, że chyba ciut lepiej zagraliśmy w pierwszej połowie, troszeczkę później był ubytek sił. Ratowaliśmy to zmianami, czego nie zrobiliśmy z Rakowem. Ale ja mówię, i zawodnicy, i my trenerzy wyciągamy wnioski trafne. Punkt szanuję, bardzo szanuję. Czeka nas jeszcze jeden mecz, gramy do końca. Mam nadzieję, że wszystko się skończy optymistycznie dla nas.
Mamy pytanie od dziennikarzy. Pan Grzegorz Maj, portal W cieniu Jupiterów. Panie trenerze, czy nisko zachodzące słońce, które oślepiało widzów i zawodników, miało wpływ według trenera na przebieg spotkania?
Nie wiem naprawdę, o co chodzi, bo słońce było dla wszystkich. Takie samo i dla Legii, i dla Stali, tym bardziej, że graliśmy pod słońce i akurat okazało się, pod słońce grając, to Rafał wybronił piłkę bramkową.
Na pewno nie, słońce nie ma wpływu, jak i temperatura. Może byśmy się musieli dopatrzyć jeszcze czegoś tam, ale na pewno nie słońce. Może na mnie działało słońce, bo musiałem założyć okulary, ale wszystko było ok.
Teraz mam pytanie od pana Pawła Skorba. Panie trenerze, gratuluję wywalczenia jednego punktu w meczu z Legią. Czy ten jeden punkt jest sukcesem dla pana w kontekście całego spotkania?
Na pewno sukcesem, bo punkt z mistrzem Polski jest sukcesem tak samo jak 3 punkty z Pogonią Szczecin. Gra dalej o wicemistrzostwo Polski. Szkoda, żeśmy punktu nie zrobili z Rakowem i tak bym bez końca wymienił. Na Lechu Poznańskim topową drużyną wygrywamy. Nie ma co wracać do przeszłości. Za tydzień czeka nas mecz ze Śląskiem i musimy się dobrze przygotować, a przede wszystkim musimy się zregenerować, bo widać już zmęczenie u zawodnika, gdzie te ostatnie mecze grają naprawdę na 100%.
Drugie pytanie od tego samego dziennikarza. Czy to Stali zabrakło skuteczności, czy to Legia była dobrze zorganizowana w strefie obronnej?
Już wcześniej odpowiadałem na podobne pytanie. Z Legią jest, <clears throat> nie wiem, każdy przeciwnik ma problemy, ponieważ tak wartościowej drużyny chyba nie ma w naszej lidze i kibicuję im w pucharach. Mam nadzieję, że wreszcie będziemy mieli drużynę, która zaistnieje w pucharach europejskich. Zasługują na to. Kibicuję im.
I dziękuję, to wszystkie pytania.
Dziękuję.